Dobra, dzięki za pomoc. Ja już to wszystko ogarnę, nie?
Dzięki bardzo. No.
Weekend się zbliża, Piotrek ma treningi i skoki, dzisiaj go nie będzie, a ja działam kolejny dzień na budowie szkieletowego domu Erdol Haus. Wejdźmy do jednego z pokoi w Erdolu. Na suficie płyty gipsowe ognioodporne, na ścianach płyty gipsowo-włóknowe fermacell. Wielkość pomieszczenia jedenaście metrów kwadratowych. Będę tutaj dzisiaj szpachlował.
Może opowiem trochę właśnie o technologii budowy tych ścianek.
Ściany domów modułowych Erdol Haus pokryte są ekologicznymi i bardzo wytrzymałymi płytami fermacell, które są szczególnie zalecane w drewnianym budownictwie, gdzie mają zastosowanie konstrukcyjnie jako płyty budowlane, ogniochronnie jako płyty przeciwpożarowe, jak również płyty do pomieszczeń mokrych i wilgotnych. Ściany Erdola składane są w całości w hali produkcyjnej, płyty fermacell przybijane są do szkieletu z drewna konstrukcyjnego, natomiast wewnątrz znajduje się wełna izower o grubości dziesięć centymetrów przy ściankach działowych oraz dwunastu przy zewnętrznych, które są dodatkowo docieplane styropianem. Ściany przyjeżdżają na budowę od razu z oknami, jak również puszkami elektrycznymi z rozprowadzonymi peszlami. Przed szpachlowaniem należy sfazować łączenia płyt, z których wystaje wyschnięty twardy klej. Można to zrobić nożykiem, lecz szybciej będzie multitulem.
No dobra, trzeba wziąć się w końcu za robotę, a zacznę tradycyjnie od przygotowania podłoża.
Płyty fermacell trzeba zagruntować, żeby zmniejszyć ich chłonność, aby nie piły za szybko wody z mas szpachlowych. Szerokim pędzlem wcieram porządnie grunt w ściany. Gruntowanie generalnie wzmacnia podłoże, grunt jest lepkim i rzadkim płynem, przez co wnika w płyty, spaja je i wyrównuje chłonność. Szpachlowanie niezagruntowanych, chłonnych płyt może spowodować to, że warstwa gipsu przez szybką utratę wody straci swoje właściwości, twardość i może nawet odparzać od powierzchni w trakcie malowania. Także gruntuję, nie żałuję, na suficie również sfazowane łączenia z odsłoniętym gipsem, które są sypkie i pylące. Zostawiam do wyschnięcia, w międzyczasie robiłem ściankę kolankową i zabudowy na poddaszu, o tym w kolejnym odcinku. Po kilku godzinach wracam na dół do pokoju, czuć i widać od razu różnicę, powierzchnia jest zwarta i gotowa do szpachlowania, ja też jestem zwarty i gotowy do pracy. Łączenia płyt ekipa Erdola wykańcza gipsem szpachlowym Semin C E siedemdziesiąt osiem do spoinowania z użyciem taśmy zbrojącej. Nalałem wodę do wiadra, wsypałem proszek, najlepiej zostawić na chwilę, żeby złapał wody i mieszam na wolnych obrotach do uzyskania gładkiej masy. Na łączenia użyję trzy rozwiązania: tradycyjną cienką fizelinę, wzmocnioną taśmę fizelinową oraz taśmę papierową tuff tape. Nakładam pacą płasko masę na łączenie, tutaj nie ma tak jak w karton gipsach fazy na krawędziach, ale po wtopieniu cienkiej fizeliny nie będzie wybrzuszenia, tym bardziej, że ściany będą później szpachlowane w całości.
Ok, wklejam taśmę z włókna szklanego, trzeba się postarać, żeby była na środku łączenia i szeroką szpachelką dociskając wtapiam w gips, który musi być na tyle rzadki, żeby bez problemów przechodził przez drobne szczeliny fizeliny i w ten sposób zezbroił masę. Nie ściągamy na siłę krawędzią szpachelki, gdyż można łatwo uszkodzić czy rozerwać taśmę. Płasko z jednej i drugiej strony, tak żeby fizelina była schowana, można to robić również szerszą szpachelką. Fizelina nadaje się przede wszystkim na krawędzie proste, niefazowane, dzięki temu, że jest cieniutka i wygodna w aplikacji, eliminuje ryzyko powstania pęcherzy, choć wykonane nią połączenia nie są tak mocne jak przy użyciu taśmy papierowej, to z dobrą masą na łączenia z prawidłowo wykonanym płytowaniem gwarantuje mocne łączenia bez pęknięć. W przypadku płyt fermacell łączenia są na całej długości sklejone, także tutaj fizelina to dodatkowe zbrojenie, wzmocnienie i zabezpieczenie przed mikropęknięciami. Fizelina świetnie nadaje się również na pęknięcia w tynku i inne rysy na ścianach, taki swoisty rodzaj budowlanego bandaża. Będę ją używał także na suficie, jednak większe szczeliny zaleca się wcześniej wypełnić masą, gdyż takie grube wypełnienie i wklejanie fizeliny powoduje jej wypływanie i robi się wybrzuszenie.
To teraz narożnik wewnętrzny.
Tu użyję taśmy tuff tape, nazwaną również amerykańską. Jest ona znacznie mocniejszym materiałem wykonanym z P V C, wykorzystywana na łączenia G K fabryczne proste oraz dzięki swojej budowie i możliwości zginania do narożników wewnętrznych, do których fizelina się nie nadaje. No dobrze, zginamy. Jeśli na taśmie jest zaznaczone, która strona wewnętrzna czy zewnętrzna, to trzymamy się zaleceń i na końcówce odcinam pod kątem czterdziestu pięciu stopni, po to, żeby taśma przy suficie nie nachodziła na sąsiednie. Nakładam gips szpachelką lub pacą, ewentualnie małym wałkiem lub wałkiem do naroży. Staram się to robić w miarę równo, tego gipsu musi być co najmniej z milimetr, żeby taśma miała się czego trzymać. Wygodniej szybko nakłada się również kielnię kątową wewnętrzną. I wtapiam taśmę, dociskam szpachelką. Generalnie taśma jest sztywna i tak wyprofilowana, że przy prostym narożniku sama powinna się dobrze układać w trakcie szpachlowania. Szpachlujemy, nakładając masę również na wierzch taśmy i ściągając wzdłuż narożnika. Chodzi o to, żeby nie zostawić widocznie wystającej krawędzi taśmy, gdyż przeszkadzać będzie to przy późniejszym ponownym wygładzaniu. Tak samo działam w narożnikach przy suficie, dzięki przycięciu końcówek pod kątem wychodzi to w rogach elegancko. Tu mam jeszcze taką wzmocnioną fizelinę Fiba Fuse, która jest dużo mocniejsza od zwykłej. To jest takie połączenie fizeliny z siatką. Wtopiłem ją w narożniki wokół okien, żeby zabezpieczyć przed mikropęknięciami. Wyszpachlowałem ściankę z oknem i teraz narożniki. Nakładam gips na całej powierzchni, a wkleję papierowy profil z ocynkowanym wzmocnieniem. Przyciąłem na wymiar i wklejam w gips.
Następnie szpachelką wyciskam masę spod narożnika i szpachluję. Postępuję podobnie jak z taśmą tuff tape. Czy wybrać taki czy zwykły aluminiowy z otworami, to już myślę kwestia indywidualnego wyboru. Papierowy jest wzmocniony papierem, ale zwykłe narożniki można również zezbroić fizeliną, także kwestia upodobań i preferencji. Na suficie na łączenia wtapiam fizelinę i na raz wygładzam pacą. Tu też ważne, żeby gips nie był za gęsty, żeby fizelina nie wystawała poza płytę i nie rwała się podczas szpachlowania. Na koniec uzupełniłem gipsem pozostałe ubytki, zagipsowałem wkręty.
I zostawiam teraz na godzinkę do związania, stwardnienia. To nie musi wyschnąć, będę robił gładź mokre na mokre.
Także popracowałem chwilę na poddaszu i wróciłem, gipsy związały, nie muszą być suche, chodzi o to, żeby nie mazały się przy gładziach. A gładź zrobię gotową masą z wiaderka, gładzią polimerową, to już w sumie taki standard do cienkiego finiszowego wykończenia. Wymieszałem, nakładam pacą i rozprowadzam na powierzchni ścian. Jestem praworęczny, to zaczynam od prawego górnego rogu i przesuwam się w lewą stronę. Co do narzędzi, to na rynku jest naprawdę duży wybór różnych pac, piór, szpachli, sposobów też coraz więcej, agregat, wałek na mokro, na sucho. Tak od siebie powiem Wam, próbowałem wielu metod i której bym nie użył, to w praktyce efekt finalny po szlifowaniu był zawsze taki sam. Ja generalnie pracując samemu w małych pomieszczeniach lubię nakładać pacą i może to być mała standardowa dwudziestoośmiocentymetrowa packa, ewentualnie do sztablatury trochę szersza. Natomiast producenci prześcigają się w wymyślaniu nowych narzędzi i jest to ok, być może gdzieś się przyjmą i jak robić dzień w dzień gładzie, to różne ulepszacze, przyspieszacze typu narzędzie na kiju, nakładanie gładzi wałkiem, żeby co chwilę się nie schylać do wiadra czy agregat. To wszystko ma plusy, jak również minusy. Jednak jeśli działasz sobie samemu, czy chcesz wygładzić pokój we własnym mieszkaniu, to nie zawracaj sobie głowy wałkiem czy metodą na mokro, tradycyjnie paca i później szlifowanie. Ważniejsze w tym wszystkim jest złapać trochę umiejętności i praktyki, bo bez tego żadne sposoby czy narzędzia nie pomogą. Oczywiście zachęcam też do gładzenia szerszymi pacami, gdyż w przypadku niewielkich nierówności można to trochę zgubić. Ok, ja to sobie tak gładzę, później zrobiłem na drugi raz na suficie same łączenia. Podsumujmy, ile mniej więcej poszło materiału i jakie koszty szpachlowania takiego pokoju. Baniak gruntu trzydzieści złotych, masa na łączenia poszło na to dziesięć kilo, około pięćdziesiąt złotych. Zużyłem dwadzieścia pięć metrów bieżących tuff tape sto złotych, trzydzieści pięć metrów fizeliny dziesięć złotych, trzy narożniki pięćdziesiąt złotych, gładź pięć wiaderek na dwukrotne szpachlowanie ścian daje około dwieście pięćdziesiąt złotych. Razem czterysta dziewięćdziesiąt złotych. Sprawny gipsiarz ogarnie taki pokój w jeden dzień, natomiast tak na spokojnie około dwóch dni pracy dla amatora. W kolejnym odcinku spotkamy się na poddaszu. Do zobaczenia.